W dniach 29 grudnia i 5 stycznia w chodzieskim sądzie zostały wywołane sprawy przeciwko Henrykowi Stokłosie. Były senator został oskarżony przez warszawską prokuraturę wskutek zeznań trzech swoich byłych pracowników, którzy w 1998 roku dokonali w Tucznie kradzieży mienia należącego do firmy Henryka Stokłosy. Za ten czyn byli pracownicy zostali skazani przez sąd w Wałczu. Teraz prokuratura zarzuca Stokłosie, że ten owych pracowników bezprawnie przetrzymywał kilkanaście godzin na terenie swojego zakładu i zmuszał do przyznania się do popełnienia innych kradzieży. Sam oskarżony nie pojawił się na żadnej z rozpraw. Na pierwszą rozprawę jego adwokat przedłożył zaświadczenie lekarskie, a w drugim przekazał informację, że Henryk Stokłosa przebywa na wcześniej umówionych badaniach w szpitalu. Do tej pory nie przesłuchano żadnego ze świadków, pomimo ich obecności na sali rozpraw. Rozprawę odroczono do 1 lutego 2012 roku. Wkrótce kolejne relacje z procesu.
Jestem tutaj publicznością z musu, ponieważ uczestniczę w tej rozprawie jako opiekun żony, która czuje się źle i wymaga opieki. Niezależnie od tego bywam na różnych rozprawach przeciwko panu Stokłosie, również w Poznaniu jako obserwator w sprawie o 21 zarzutów karnych. I jest analogia dosyć głęboka tego, co się tu dzieje, ponieważ sprawa ta wywoływana już jest po raz ósmy. Raz się udało 12 grudnia odczytać akt oskarżenia prokuratury warszawskiej o pobicie obywatela Romana Cieplińskiego z Tuczna. Pan Henryk S., który występuje tu jako oskarżony, ma dosyć komfortową sytuację moim zdaniem, ponieważ nie jest doprowadzany z aresztu sądowego czy śledczego, a odpowiada z wolnej stopy. Dzięki temu może stosować różne wybiegi, chorować, nie stawiać się na wezwanie sądu z różnych innych powodów. To raz się nie stawią panowie mecenasi, to raz się nie stawi pan Stokłosa i zawsze sytuacja jest taka, że sąd nie może prowadzić rozprawy, ponieważ procedura byłaby naruszona i można by było zarzucić nierzetelność albo nieumiejętność, niekompetencję sądu, co już nawet w prasie zależnej od pana Henryka S. jest podnoszone, że sąd jest za młody, że sąd jest niedoświadczony, że sąd jest niekompetentny, stronniczy i tak dalej. A sąd Robi to, co w tej chwili może robić. Ja nie potrafię powiedzieć, czy ta sprawa zakończy się jakimś rezultatem, czy może pan Henryk S. próbuje dociągnąć do takiego momentu, kiedy sprawa się przedawni, chociaż według mnie pozbawienie bezprawne wolności człowieka jest zagrożone w kodeksie karnym bardzo wysokimi karami i to przedawnienie może być bardzo problematyczne. Natomiast nie dziwię się, że pan Henryk S. ucieka od sprawiedliwości, unikając sądu. A sąd jest po prostu związany prawem.